W garnku rozgrzewamy oliwę i szklimy czosnek oraz cebulę. Dodajemy pomidory z puszki, bulion, pieczarki, paprykę. Gotujemy około 30 minut. Na patelni rumienimy salami. Przekładamy do zupy. Dodajemy ravioli oraz oliwki. Doprawiamy solą oraz pieprzem, odrobiną cukru, oregano i bazylią. Gotujemy jeszcze około 15 minut. Gorącą zupę nalewamy do talerzy. Posypujemy startym serem. I gotowe! Smacznego!